Hej, witajcie. Chciałbym coś powiedzieć na temat tego, że jest bardzo dużo, wróciłem ze świąt i jest bardzo dużo negatywnych lajków, znaczy antylajków, łapek w dół. Z tego powodu, że dużo osób było przekonanych, że jestem ja jako ja na żywo, a nie jako persona, co jest bliższe prawdy faktycznie, bo w tych najlepszych świętach byłem bardziej w personie znanej z Radio Demland. To była właśnie seria, gdzie ludzie dzwonili i ja bardzo często rozłączałem, czy no ogólnie bawiliśmy się trochę w taką bucówę. Więc jeżeli ktoś był nieprzyzwyczajony do tego i pierwszy raz miał kontakt z taką formą bucowego dema, to faktycznie mógł mieć trochę szoku, zwłaszcza w porównaniu z codziennikiem, gdzie występuje jako autentyczna osoba. Nie wspomniałem nigdzie o tym, że święta będą bucowe i były bucowe, więc <laughs> sorki, o tutaj no zasłaniają, przecież nie może tak być, to jest znak zapytania, o, bardzo proszę. Więc no i możecie zauważyć to nie jest to, o czym chciałem mówić, nie chciałem zwracać na siebie bardzo uwagi, ale to jest to, co się wydarzyło, więc nie możemy tego ominąć. Dostałem golarkę na święta od mamy i nie byłem w stanie jej używać, więc obciąłem sobie tutaj boki <laughs> i teraz mam wszystko rozwalone. No, więc to, co chciałem zrobić, to przeprosić wszystkich, którzy byli zażenowani czy smutni, że o mój Boże, ten dem jest takim bucem i tak wszystkich nienawidzi. No bawiliśmy się. Tak naprawdę ja się bawiłem naprawdę fajnie i strasznie się cieszę, że ludzie dzwonili i tak naprawdę myślę, że mieliśmy tam fajną zabawę wszyscy razem. Jeżeli ktoś nie odczytał tego w ten sposób, to pozostaje mi tylko przeprosić. Więc życzę wam nowego roku, tak? Bo teraz będzie. Teraz będzie. Katolicki nowy rok. Dobra. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że mieliście dobre święta. Mimo wszystko. <laughs> Mimo zażenowania. No, nie żebym nie był bucem w prawdziwym życiu, ale trochę mniejszym. Okej? Zostawimy to tak, zostawmy to tak. Dobra, pozdro. O, zaraz będzie recenzja Hobbita trzeciego, więc szykujcie się. Recenzja Hobbita trzeciego jeszcze w tym roku.